Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest kolejny unboxing, ale tym razem znowu dwóch koni. Tak. Ale jak widzicie też po tytule e, też jest napisane, że jest małe info. A więc tak, e, chcę tylko powiedzieć, że w piątek pojawi się premiera o godzinie dziesiątej. E, znaczy chodzi mi, że wstawię o dziesiątej premierę. Ponieważ, e, czemu tak rano? Ponieważ e, ja, słuchajcie, w piątek jadę o czternastej na takie wesele z rodziną. E, I to będzie raczej taki długi film i chodzi mi o to, żeby on się naładował. E, bo jeśli on mi się nie naładuje, e, to no jakby to powiedzieć, e, nie będzie odcinka. Więc chodzi o to, żeby się naładował, bo ja tam muszę pilnować, a jak się naładuje, to będzie ok. Bo chodzi, słuchajcie, o to, żeby były te moje dłuższe odcinki z serialu. Ale to, no, no i co by tu jeszcze powiedzieć, no, chyba tyle. No i jak widzicie, już może już przejdźmy do paczki, jest tak. Tu jest paczuszka z dwoma końmi. Jeden jest z Safari L T D, a drugi z Mojo, czyli też inaczej z Mojo, nie wiem, Mojo, o, <laughs> też inaczej. I tak, tutaj jest e, otwarty, tylko ja po prostu nie chcę pokazywać, bo tam jest adres. Więc ja zaraz do was wracam. Dobra, jestem, no niestety źle potraktowałam em, no, te pudełko, no ale już cóż. No i jak widzicie, już możecie zauważyć, tak. Pierwszy to jest roczniak e, z Mojo, czyli roczniak Tinker. Taki przesłodziaśny. I ostatnim konikiem jest to ten przepiękny pan, jest to Ogier e, Morgan z Safari L T D. Jak ja go bardzo chciałam, słuchajcie, on jest taki piękny. Dobra, słuchajcie, ja to rozpakuję, zaraz do was wracam. Okej, słuchajcie, jestem, więc tak, najpierw zacznijmy od sobie od roczniaka Tinker. E, powiem wam tak, jest on trochę duży, więc e, no, no jest po prostu przecudny i jest to ech, kolejny bezpłciowiec. Super, no dobra. E, I możecie zgadywać w komentarzach, do kogo on będzie, bo jak ktoś ogląda mój serial od samego początku, to on może wiedzieć, właśnie ta osoba. Więc piszcie w komentarzach, do kogo ten ym, no, roczniak będzie, bo u mnie to będzie aktualnie źrebak, bo nie mogłam żadnego fajnego źrebaka znaleźć właśnie. No ale to myślę, że nie będzie przeszkadzać, że to jest taki roczniak, ale no. Imiona wam nie zdradzę, e, dowie-, dowiecie się chyba w recenzji, albo nie, słuchajcie, może się dowiecie w serialu, ja to jeszcze nie wiem, zobaczymy. No i mamy jeszcze Ogiera Morgan, który jest cudowny, naprawdę. No, <laughs> śliczny jest. Naprawdę, on jest taki detaliczny, powiem wam tak, że ja bardzo polubiłam konie ze Safari L T D, bo one mają takie piękne pyski, w ogóle są super zaznaczone. Ten jest genialny, <laughs> naprawdę. I on jest twardy, więc no i śliczny!
E, I on jest z moich cielisty, tutaj widzę parę rysek, ale to nie przeszkadza mi to. E, no i to są moje takie nowe koniki. Nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć, no to by było wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!